Dlaczego się odpalam czasami, to po prostu, żeby sobie pogadać, prawda? I dlatego. Tylko pośmiać się, pogadać. No. Rozumiecie?
No to fakt.
Bo mi nie zależy, bo ja mam z czego żyć.
Ja rozumiem.
Mi nie zależy na pieniążkach. Sława też. Powiem wam szczerze, że jak mnie tutaj czasami ktoś rozpozna, to też jakoś tam rozpoznawalność, nie wiem. Nie jest tym, czym bym chciał. Jedyne, co bym chciał w życiu, to
Zdrowie.
zdrowie, bo tak naprawdę, wiecie, życie polega na tym, że nie złapiecie nigdy takiego balansu, że będzie wszystko okej, nie? Że nie będziecie mieć takiego, wiecie, takiego spokoju ducha. Da się to osiągnąć, ale nie wiem, to jest trudnym kosztem. I zawsze jak będziecie na przykład mieć więcej pieniążków, to będzie bardzo wam trudno znaleźć kogoś bliskiego i no, kogoś, na kim możecie oprzeć swoją główkę. Kogoś takiego naprawdę bliskiego, kobiety czy ten. I życie jest trudne, no. Nikt nie powiedział, że życie jest łatwe, ale gdyby było życie łatwe, to by było nudne, prawda?
To prawda.
No. Było nudne i jedyne co, wiecie, co jest najważniejsze w życiu? Najważniejsze w życiu jest to, że jak budzicie się rano i patrzycie w lustro, to żeby powiedzieć sobie, że żyję zgodnie ze własnym sobą. Rozumiecie? Żyję zgodnie ze własnym sobą i robię to, co chcę. I no jestem zajebisty, to no masz rację. Tak, bo każdy z was jest zajebisty, rozumiecie? Dopóki nie przekroczy jakichś tam granic, nie będzie krzywdził kogoś, czy będzie lojalny. Lojalny, pamiętajcie, lojalność i słowo. Jeśli dajesz komuś słowo, to tego słowa musisz dotrzymywać, rozumiecie?
Nie chodzi o to, nie chodzi o ten, ale to chodzi do osób bliskich, rozumiecie? Do osób bliskich. Ponieważ to te takie wartości, które kiedyś były, które kiedyś takie były, że tak powiem, w normie, zanikają teraz. Rozumiecie? I znaczy, świat się zrobi taki straszny troszeczkę, no. Robi się straszny, bo nie wiadomo komu zaufać. Jeśli znajdujesz sobie kobietę, to nie wiadomo, czy kurwa nie wysyłała nudesów, kurwa multum gościom, rozumiecie? Czy nie pisze z innymi gościami, nie bajeruje ich w tym samym czasie. Czy robisz z kimś biznes, to nie wiesz, czy on cię kurwa oszuka, czy nie. Czy jak ktoś coś komuś mówisz, załóżmy, to jest dla ciebie ważne, ale chcesz mu się zwierzyć, bo to jest normalna rzecz, że jak rozmawiasz z kimś, to mówisz mu o swoich problemach. Czy nie wiesz na przykład, że ty przestaniesz z nim rozmawiać, on nie pójdzie do kogoś innego, nie będzie się z tego śmiał. Rozumiesz? A robią to tylko ludzie tacy, którzy nie potrafią sobie spojrzeć w twarz. Rozumiecie? Nie potrafią sobie spojrzeć w twarz i powiedzieć, kurwa, ja to źle zrobiłem, ja taki jestem. Bo ludzie gadający o innych na przykład, rozumiesz? Rozumiesz, widzu? Ludzie gadający o innych, plotkujący, pierdolący za plecami, są ludźmi, którzy mają, kurwa, nudne życie. Nic swoim życiem nie robią. Bo każdy z nas, każdy z was, nieważne skąd jest, nieważne ktoś skąd jest, nieważne skąd jesteś, nieważne jaki masz start, możesz, kurwa, dużo zdobyć. Możesz dużo zdobyć. Możesz zdobyć cały pierdolony świat. A to tylko, kurwa, zależy od ciebie. I od odrobiny szczęścia. Rozumiesz? Rozumiesz?
Nie, nie pamiętam, kiedy tyle mądrości usłyszałem w przeciągu tak krótkiego czasu.
Przepraszam, bo czasami się tak rozkręcam na takie tematy życiowe.
Nie no, ja wiem, przecież ja z tobą gadam, wujek, często dosyć, to ja wiem, jak to działa.
No.
To jak już zaczynam temat z wujem, to zaczynamy już napierdalać. Ale co, rację ma wujek, no to.
Bo wszystko możesz zdobyć, tylko zależy od ciebie. Bo przepierdolić to już nie jeden przepierdolił życie swoje, nie? Nie jeden. Nie jeden z moich kumpli miał taki, kurwa, start. Okropny. Takiego, kurwa, miał boosta na początku samym. A co teraz? Kurwa, pod sklepem piwo piją, nie?
No. <laughs> Ah. Ja też was kocham, widzowie. Kiedy te aferki? O drugiej, tak?
14, 14.
Czyli za 40 minut. Za 40 minut. Za 40 minut.
Chcę sobie kupić buty z czerwonym akcentem.